Aby wskazać prawidłowy przedział rozwiązania danej nierówności, proponuję w każdym takich zadaniach rozwiązać po prostu tą nierówność i zobaczyć, przekonać się, która z tych odpowiedzi będzie odpowiedzią prawidłową. Na samym początku zobaczmy, zastanówmy się, co tutaj na nas czeka. Mamy jakieś wartości ułamków. No, zasada dość powtarzalna w nierówności, w równaniu, nie wiadomo jedna strona, wiadomo druga. Natomiast zanim to zaczniemy robić, to, to no, mamy tutaj te ułamki, tych ułamków najchętniej bym się w tym zadaniu po prostu pozbył. W jaki sposób możemy się pozbyć? Mianowicie jest tutaj trójka i dwójka, będę próbował to jakoś ze sobą skrócić, czyli proponuję całe to wyrażenie przemnożyć przez taką liczbę, żeby najmniejszą jaką się tylko da, żeby skróciło nam się z dwójką i z trójką. Jaka to będzie liczba? No będzie to liczba sześć. I teraz przemnażając to przez liczbę sześć, przemnażamy każdą z tych elementów, czyli otrzymujemy jeden razy sześć to będzie po prostu sześć, odjąć. I teraz mamy, może zapiszę tutaj trzy drugie x razy sześć, mamy wartość znaku, dwie trzecie tak samo musimy razy sześć, no i odjąć tutaj już nie będę zapisywał x po prostu razy sześć, to będzie wtedy minus sześć xów. I teraz tak naprawdę dochodzimy tutaj do skracania, czyli dwójka skraca nam się, to jest jakby sześć pierwsze, też tak możemy sobie zapisać. Skraca nam się z szóstką, czyli mamy wtedy trójkę, tutaj nam się skraca jedynka, a tutaj będziemy mieć wtedy dwójkę. No i zapisujemy to w najbardziej uproszczonej wersji, czyli mamy wtedy sześć odjąć. trzy x razy trzy to będzie wtedy minus dziewięć xów i mamy wartość mniejszą od dwa razy dwa, czyli będzie to cztery, odjąć sześć xów. I w ten sposób, mając taką nierówność z wartością wymierną, powiedzmy z ułamkami, możemy zapisać to w postaci takich zwykłych, prostych liczb i teraz już nie mamy żadnego problemu, możemy zwykle dodawać, odejmować, przenosić sobie stronami jak tylko nam się podoba, bez żadnych problemów. No i teraz przenosimy sobie, czyli minus dziewięć xów, minus sześć x, zmieniamy stronę, czyli zmieniamy znak plus sześć xów i jest wartością mniejszą od czterech i szóstkę też zmieniamy znak, czyli będzie minus sześć. No i teraz minus dziewięć x plus sześć x to jest wartość minus trzech xów, jest wartością mniejszą od czterech odjąć sześć, odjąć sześć to jest wtedy minus dwa. No i pozostaje nam teraz podzielić przez liczbę minus trzy. Jak dzielimy przez liczbę ujemną nierówność, czy mnożymy, to zawsze zmieniamy znak, czyli w tej sytuacji będzie większe od tej wartości, która będzie mm, po prawej stronie. No i w tej sytuacji mamy minus dwa podzielić przez minus trzy, to jest po prostu dwie trzecie. Minus dwa przez minus trzy to jest minus, minus dwa przez minus trzy, minus przez minus daje na plus, czyli to będzie wartość dwóch trzecich. No i teraz możemy zapisać sobie po prostu, narysować zwykłą oś, zaznaczyć sobie to dwie trzecie. Pamiętamy o tym, że jeśli jest nierówność po prostu większe tylko, nie ma większości bądź równości, więc kółko będzie otwarte, to znaczy, że przedział będzie otwarty. No i pójdziemy z przedziałem x, mają być w tej sytuacji większe od dwóch trzecich, czyli pójdziemy z przedziałem w prawą stronę. No i teraz tak naprawdę znajdujemy taką odpowiedź, gdzie mamy x, które będą znajdowały nam się od dwóch trzecich do plus nieskończoności i taką odpowiedź znajdziemy w podpunkcie D. No i to będzie ta odpowiedź, którą szukaliśmy w tym zadaniu.